Witam, ja jestem r2pms, a dzisiaj pogramy w modyfikację do GTA 4, dosyć popularną LCPDFR, czyli albo może LCPDFR, zależy. Jak to woli, tak może wymawiać. Czyli będziemy po prostu policjantem, dokładnie jeszcze dokładniej niż dokładnie, to brytyjskim policjantem, czyli Metropolitan Police. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. No. Idziemy na służbę.
Привет, дорогуша.
Mam nowy sprzęt, powinno się nagrać Full HD. Nie wiem, jak to później programem obrobi się, czy będzie 720 czy Full HD, ale mam nadzieję, że jak najwięcej. Pokazuje mi, że mam stałe 40 FPS-ów przez to, że nagrywam, ale tak czy owak czuję spadki. Czy to nie jest 40 FPS-ów, tak mi się wydaje. Wybierzmy, jaką chcemy mieć mordę. Ja chciałem tego, o. Nie. Dobra. Tak. Lubię mieć kurteczkę. I możemy iść. Nie biorę sobie partnera, bo oni są jacyś po prostu głupi. Robią mi same przeszkody, gdy gram. Wybierzmy sobie auto. Mamy BMW lub Astrę takich podstawowych. Asterka. Dobrze mówię, chyba Asterka. Chyba Astra. Tutaj mam jakiegoś vana policyjnego, fajny w miarę. Taki, to jest już podmieniony pod nose. Też to jest ciężarówka, co jest najlepsze. Myślałem, że to będzie fajny samochodzik, a podmienił mi ciężaróweczkę tą jakąś tam i dziwnie się nią jeździ. To jest zwykłe. O, F, no to FIB, samochód, no i znowu te same. Ja lubię Asterka, ale dzisiaj pojedziemy BMW. Dobra. I teraz będę miał problem znowu włączaniem tych kogutów. Uwielbiam te menu, ale jakiś problem mam, żeby je włączyć. Ctrl M.
Dumb. I need so send an ambulance. Dumb.
O, włączyło się. Musiałem dużo, dużo razy klikać. Dobra, zatrzymajmy się, żeby do mnie nie dobili. Wyczyśćmy sobie samochód. Dobra.
Dispatch an ambulance for a civilian down. Dispatch paramedic team to an officer in need of assistance.
Dobra, wsiadaj.
Dispatch an ambulance.
For a civilian down.
Czemu tu mi się usiadł?
Dispatch a paramedic team to an officer in need of
Nie mogę? O, już dobra, działa. Zaznaczmy, gdzie jedziemy. Nie tu. Do tego.
assistance.
Chociaż tu jest medyk, ale pojedźmy.
I bet you
Mieszkam w Anglii, też angielską policją, haha. Nie no. W ogóle dawno mnie nie było. Mam takie po prostu zaniki chęci i tak dalej, ale teraz dostałem nowy komputer. Co prawda nie robię jeszcze pełnoprawnych gameplay albo let's play, ponieważ no nie ma takiej gry, która mnie akurat aktualnie interesuje, bo ja czekam, a to dopiero będzie w 2014 roku, czyli Tropico 5 oraz The Forest. To są dwie gry, na które wyczekuję ja. No i może jeszcze Watch Dogs, bo w miarę ciekawie się zapowiada. Bo aktualnie nie widzę. Assassin's Creed'a mam, tego najnowszego.
For this little pay, I might as well work at Burger Shot.
Chyba to jest najnowszy Black Flag, ale no, idź sobie. O, jak fajnie. To mam jeszcze sobą podejść? Aj, dziewczynko, dziewczynko. No, ale no chodź tutaj.
Sorry. Me.
Fajnie, że oni coś tam robią. To jest takie już wow, wow, takie. Nie, no musicie poczekać, bo no, żartuję sobie? Dobra, chodź tutaj. No chodź tutaj, walnę cię. Przysięgam. Okej, walnę ją.
When will they value nurses properly and pay us more? Look out. Shit, though. Oh my God.
Teraz będziesz lepiej chodziło? No szybciej, nie mam czasu. No chcę to skończyć. Boże. Dlaczego ten mod tak musi robić?
Jesus, I've got 3 shifts back to back.
No. Dojdziesz tutaj wreszcie? Wow, no dajesz. Dziękuję. Oh. Zamknij te drzwi.
How do they expect me to do my job properly when I can't even...
Dużo taksówek. Nie wiem, czemu mam taki problem, że same taksówki prawie jeżdżą. Nie jest to zależne troszeczkę ode mnie. Czekajcie. Bo może być trochę jednak głośno. Tam nikogo nie widzę.
Required in West Firefly Island.
A, okej. Tak, czasami dostajemy fałszywe. To dalej patrolujemy.
Mia, my bad.
Jednak mogłem sobie ustawić jednak więcej tych FPS-ów, bo Fraps strasznie ogranicza te FPS do 40.
First one of the day. That's when you know I had a big night.
Może nie jedźmy tu. Czy coś ciekawego się wydarzy?
Oh, you're just flirting with me now.
Jakieś wezwanie? Wezwanie. Dobrze. Domestic despair. Okej. Ktoś kogoś może bije i tak dalej. Czekajcie, łączę sobie światełka. <laughs> Oj, co za bieda.
Hey, how you doing?
O, bije mnie. Policja. Najlepsze jest to, że angielscy policjanci nie mają w ogóle pistoletów. Ci Metropolitan właśnie. Tylko same gaz i tak dalej.
Dispatch the unit from South Slope.
Lubię pościgi. Za chwilę będziemy robić wyłapywankę. Tak to się mówi. Okej, idą tutaj. Słyszę ich. Chyba idą, tak.
You like getting in trouble or something? Can I see some form of identification, please?
Czy ja jadę tędy?
You got a different name for each card.
Nie.
You're under arrest.
O, już go zabrali? Czy to jest? Sprawdźmy, czy to zadziała. Bo widzę, że tutaj chyba jest nóż. Aha. Fajne. Dobra. Koniec ewidence'ów. Ała, głupie sławki. Tam widzę, że policja mryga, ale jest pusta. Przyszli, zostawili, pojechali, poszli.
Pardon me, honey. Shit! What's going on?
Wymuszam. Jedźmy na lotnisko, tam powinno się zawsze coś dziać, na kogoś na wyłapankę.
Mamy ten sam ten znaczek, wow. Same taksóweczki i jedna policja.
Are you gonna sit here all day?
Мало того, что опоздал, еще и всопрел.
Move that piece of shit!
Skręcamy tu, czy? A może nie, może prosto jedźmy jednak. Jestem złą policją, wiem. Ale jak widzę, jak jeżdżą wolno. Może nie, jednak tu. Już nie wiem, gdzie będzie szybciej.
What are you waiting for?
Muszę tu zjechać.
Why are we waiting here? I got things to do. Now is not the time, okay?
Dużo taksówek. Nie wiem, od czego to zależne. Wydaje mi się, że to dlatego, że dopiero co zacząłem grać w GTA i misję robić. Chociaż nie, powinienem w tą chyba migacz dać. Nie wiem.
You've got to be shitting me!
O, ale niszczą się auta. Czemu oni tu zawsze zjeżdżają, jakby nie mogli jechać już prosto? Nie rozumiem tego. Tu zawsze próbują zjeżdżać, później tu zjeżdżają, no. To jest bez sensu. I to jest tak cały czas w tej grze. Dobra, robimy wyłapywankę.
Please pull over now!
I should probably do something about this.
Hey there. You're driving a little bit like an asshole.
Kurde, nie to miałem kliknąć. Miałem kliknąć F9. F. Tutaj jest zawsze bóg, będą się włączać światło i tak dalej.
I must spend at least half my life sat in traffic.
Tym razem nie włączyło się, wow. Walić. 6 razy. Nie mogę go aresztować.
Come on, people, let's get things moving.
Okej. Czemu on do mnie siadł? No. Dobra. 11. Dajmy mu ostrzeżenie.
You're clean. Get a move.
Czyli co, teraz mam tym się zająć, że już wysłałem medyków? Super.
What crawled up your ass?
Nie, do tyłu siadaj. Do tyłu, nie jedziesz jako... Do tyłu. Do tyłu. Do tyłu.
Okay, relax.
Dobra, nie chcesz, to nie. Ach, dobra. Nie odczepiam się, czy pewnie się odczepi za jakiś czas.
I can't fucking believe this!
Wyjdziesz? Nie? Dobra, jeszcze raz, bo mnie denerwują te informacje. No. Gdzie to jest?
O kuźwa, o kuźwa.
I need backup now! Dispatch, I need backup!
Do you want to die, sweetheart? I like up close and personal. I got the pussycat in sight.
Police, freeze!
Not my leg!
Time to put this motherfucker down.
To co on robi, to już dziwne.
Like a walking dead here. God, you never get used to this shit.
You don't want to shoot again, please!
Teraz przyjechaliście, dobrze jesteście. Trochę to nie rozumiem, po co jest to takie coś, ale robimy. Profesjonalnie, żeby było. Dobra.
I'm a cop. Get out of the way.
Naprawi mi się auto chyba samo. A nie, to jak uruchamiam T, to się naprawia. Nie, to nie ma wyjazdu. Chyba przestało się nagrywać. Dobra, jestem już. Jak kliknąłem F12, podejrzewam, to znikło to takie, co pokazuje, czy się nagrywa oraz FPS-y. Więc wiecie.
Come on, come on, come on! Come on, I'm going crazy in here. Someone's gonna eat.
Where'd they come from?
Tu, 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 tu.
You've got to be shitting me.
To auto się nie uszkadza, co najlepsze.
I started.
I nie mogę włączyć migaczy, tylko tak.
Get back up here immediately!
Dobra. Nie wstawaj.
Please don't kill me.
Zaraz również kończymy nasz dzień.
Pussy clod.
Znowu tu? A nie, tu. W drzwiach. A tu nic nie ma. Dobra. Dojdziemy jeszcze na stację. Nie, miałem migar łączyć. Kierunkowskaz.
Please pull over to the side of the road.
Który po... Ten? Chyba ten.
Out of your car! Don't make me ask you twice! Don't even think about moving.
BMW 330.
Dobra. Tu mamy policję. I tu zakończę dzisiejszy odcinek takiego Metropolitan Police Anglii. Więc ja nie dobij.
Why the delay?
Więc ja mówił dla was R2pms i dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. No i subujcie, lajkujcie i tak dalej, a będzie mi dane. Pa, pa.